Czy warto morsować? Poproszono mnie o tego typu materiał. Od razu powiem, że jako wróg zimna, osoba, która na samą myśl, że mógłbym wejść do czegoś, co jest zimne, wzdryga się i jest przerażona, to mogę powiedzieć, że w mojej opinii nie. Ale ponieważ wiele osób jest o wiele odporniejsza na to zimno niż ja i to zimno im nie przeszkadza, to takie osoby oczywiście mogą się tym tematem zainteresować w sposób realniejszy niż taka moja oderwana od rzeczywistości opinia, która polega po prostu na tym, że nienawidzę zimna. I to zimno naprawdę mi przeszkadza, no ale każdy jest inny, każdy jest przystosowany do innych temperatur. Ja wolę te wyższe niż te niższe. Ale wróćmy do morsowania, a nie rozstrzygajmy, co twórca tego kanału i ktoś, kto mówi na tym kanale, lubi. Zacznijmy od tego, że oczywiście przeszukałem internet, przepytałem znajomych i znajome, w tym tych, którzy, można powiedzieć, używają tej formy aktywności fizycznej, tak to nazwijmy. Można to też nazwać zupełnie inaczej, ale tutaj nie będę wchodził w te kwestie, jako wróg wszystkiego, co zimne, oprócz napojów. I opinie są raczej zbieżne. Morsowanie, które jest przeprowadzane w sposób odpowiedni, w odpowiednich, bezpiecznych warunkach, tutaj też to często było podkreślone w czasie moich rozmów, że to nie jest coś, co można sobie od tak zrobić, czyli iść nad jezioro, nad rzekę, nad rzekę to w ogóle odradzono mi, chociaż wiedziano, jaki mam do tego stosunek, i samotnie wybić w lodzie kawałek i tam wejść i później po prostu nie wyjść, albo wyjść i mieć duże problemy, to gdy robi się to z głową, tego typu, można powiedzieć, tego typu ludzi, oczywiście odważnych, odpornych i wiele ochów, jachów, naprawdę szanuję, że ktoś wejdzie do takiej wody i, i mu za to nie płacą dużych pieniędzy, choćby nie wiem ile mi płacili, to bym tam nie wszedł. Ło, aż się wzdrygnąłem. To takich ludzi, którzy nam pomogą, poradzą, jak to zrobić w sposób bezpieczny dla nas, jest dużo. Ale wróćmy do tematu. Według tych opinii, według tego, co udało mi się pozyskać jako informacje takie w miarę pewne, to gdy to morsowanie jest prowadzone w sposób właściwy, to jak najbardziej morsowanie jest czymś, co może w pozytywny sposób wpływać na nasz organizm. Może pomóc zwiększyć naszą odporność, pozwolić nam w lepszy sposób znosić te niskie temperatury, dlatego poradzono mi, żebym po prostu zaczął morsować, żebym nie był słabiak, żebym po prostu zaczął morsować. Wtedy to moje, można powiedzieć, podejście do niskich temperatur na pewno się zmieni. No to powiedziałem, że ja wody po prostu nie lubię i kiedy ta woda jest powyżej kostki, to już się boję, więc jakoś trzeba się bronić. Ale to morsowanie, jeszcze raz powtórzę, gdy jest przeprowadzane w sposób właściwy, to oczywiście może pomóc naszemu organizmowi lepiej radzić sobie z tymi niskimi temperaturami i wszystkimi zagrożeniami, częścią oczywiście tych zagrożeń, jakie powstają, gdy te temperatury są wokół nas. Po prostu nasz organizm może w sposób bardziej właściwy, może w sposób troszkę lepszy radzić sobie z tymi wszystkimi zagrożeniami, jakie niestety są, kiedy jest zimno, kiedy jest wietrznie i jak najbardziej, jeśli to prawda, a no, nic nie przemawia, żeby nie było to prawdą, to to morsowanie może nam pomagać. Nie mówiąc o tym, że wiele osób podkreśla ten wpływ również na psychikę, na to, jak zachowuje się człowiek po tym, gdy wyjdzie z tej wody. No, nie dziwię się, gdybym wyszedł z tej lodowatej wody, to naprawdę byłbym najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Tylko że moje podejście byłoby takie, że nigdy więcej. No a ludzi, którzy są w stanie jakoś czerpać z tego przyjemność, to oczywiście podejście jest inne i może oni też w duszy mówią nigdy więcej, ale po tygodniu czy tam po kilku dniach stwierdzają, no może jednak jeszcze raz, na pewno ostatni raz. No niektórzy tak mówią przez wiele lat i później po pięćdziesięciu, sześćdziesięciu latach morsowania mówią pewnie tak dalej, znowu nie wnikam w tą kwestię, to już jest kwestia psychologii, ja tutaj nie będę wchodził w te kwestie. Więc tak, patrząc z boku, będąc wręcz, można powiedzieć, według niektórych, jak to określili, negatywnie nastawiony do tego typu formy rozrywki, czy też formy dbania o siebie, ponieważ to należałoby również połączyć, że to nie jest tylko rozrywka, ale też według morsujących forma aktywności fizycznej i forma aktywności, która ma w pozytywny sposób wpływać na nasze, wpływać na nasze ciało, to morsowanie może przynosić zysk. I ta odpowiedź na pytanie, czy warto morsować, może okazać się odpowiedzią pozytywną. Taką, która oczywiście oznacza, że to morsowanie dla większości osób, ponieważ nie dla wszystkich, co jest chyba oczywiste, może okazać się czymś pozytywnym, czymś, co może w fajny sposób wpływać na ich samopoczucie, ale też w pozytywny sposób wpływać na ich ciało. Coś, co jest równie ważne dla wielu osób, jak ten aspekt fajności czegoś, takiego jak to morsowanie. Kolejną kwestią, bardzo ważną kwestią, która przez wiele osób jest niezauważana, szczególnie przez tych morsujących, czy też po prostu jest dla nich oczywistością, a o oczywistościach często nie mówimy głośno, jest to, że to morsowanie często wiąże się z jakąś formą kontaktu z innymi ludźmi. Tak jak powiedziałem, morsowanie najczęściej, a przynajmniej w wypadku tych wszystkich osób, które znam, przybiera formę morsowania w większej grupie ludzi. Dla bezpieczeństwa. Po prostu dla bezpieczeństwa, ale też w moim zdaniu dla rozrywki. To jest jedna z form aktywności grupowej. Takie odnoszę wrażenie i myślę, że tak to powinno być traktowane. Zbiera się grupa ludzi, którzy chcą zrobić coś, co inni ludzie, ktoś by powiedział normalni ludzie, ale ja tutaj powiem po prostu inni ludzie, ciepłolubni ludzie, nie zrobiliby za żadne skarby i nie rozumieją tego fenomenu morsowania i po prostu morsują. Mają rozrywkę taką, która im się podoba. Ktoś zagra w piłkę nożną, ktoś pójdzie pobiegać, pojeździć na rowerze, co też dla wielu osób jest czymś nie do pojęcia, albo pójdzie na siłownię, albo pójdzie na jogę. I te wszystkie formy mogą też być formą oczywiście rozrywki grupowej. I myślę, że morsowanie również jest tego typu rozrywką. Rozrywki grupowej. Tutaj spotyka się grupka ludzi, kobiet, mężczyzn, którzy mają swoją pasję, coś, co odróżnia ich od innych i mogą w tej grupce to zrobić. Wchodzą do tej lodowatej wody, bo to jest niewyobrażalne, no i są zadowoleni, śmieją się, każdy niech się śmieje z tego, co lubi. Jeśli nie przeszkadza, nie krzywdzi to innych, nie będę tutaj oceniał tego chłodu, tego zimna. Ło, no nie do zniesienia, ale oni to lubią. I ta forma bycia w stadzie, tak to okreś-, tak to określimy, jesteśmy zwierzętami stadnymi, to też jest coś bardzo dla nich ważnego. Oni zebrali się w grupie, mają jedną pasję, która wyróżnia ich spośród innych ludzi i po prostu idą, morsują i są bardzo zadowoleni, co też jest ważne. Może nawet ważniejsze od tych wszystkich bardzo pozytywnych rzeczy, jakie wiążą się z samym tym aktem. Nie mówię tutaj o innych aktach, spokojnie, z samym tym aktem wejścia do tego lodowatego zbiornika wodnego, zmarznięcia, zdrętwienia, No i wyjścia i później błogie ciepełko. I że to wzmacnia, że to fajnie wpływa na naszą odporność. I właśnie w mojej opinii to również to, że to jest taki element bycia grupą, elementem grupy innej niż wszystkie również jest ważne. Nie mówiąc już o tych hormonach szczęścia, które na pewno pojawiają się, kiedy wyjdziesz z tej lodowatej, zimnej, przerażającej wody i nagle ci jest ciepło. I wiesz już, że nie musisz tam wejść, ale i tak wchodzisz. Nie rozumiem, ale szanuję. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.